Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiejszy temat to jak przechowywać ramki z suszem przez zimę. W zasadzie ja znam dwa sposoby, o których chcę Wam kilka słów powiedzieć. Pierwszy sposób mój znajomy mistrz pszczelarski mi podpowiedział, to znaczy bierzemy te ramki i wkładamy do jakiejś, jakiegoś, jakiegoś małego pomieszczenia, jakiegoś małego pojemnika, typu na przykład jakaś stara szafa, szafka, coś takiego. I yy, tak, żeby tam dość luźno sobie leżały i co kilka dni, yy, tak gdzieś powiedzmy co dwa tygodnie, trzeba je przesiarkować, yy, to znaczy odpalić tam troszkę siarki, yy, żeby, żeby zabezpieczyć się przed rozwojem motylicy. No ale ja nie mam takiego pomieszczenia, nie mam takiej możliwości, w związku z czym inny z kolei znajomy pszczelarz sprzedał mi swój własny sposób. On robi to tak, że przemrozi przez kilka dni takie rameczki z suszem i następnie pakuje je o właśnie w taki, w taki szary papier, tak, taką paczuszkę ramek. Owija taśmą i pozostawia, pozostawia w zamknięciu. Mówi, że nie ma z tym żadnych problemów. Ja właśnie tak spróbuję to zrobić. Mamy zrobioną paczuszkę i podobno tak przygotowana paczka, tak spreparowane ramki z suszem zabezpieczą te, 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 te nasze rameczki. Takie przygotowanie zabezpieczy te nasze rameczki przed rozwojem motylicy. No temu znajomemu się to sprawdza. Zobaczymy, jak będzie u mnie. Paczki wędrują w, w suche miejsce do domku i czekamy na wiosnę. No i tyle. Dzięki.